Sezon szósty nadal trwa i skrywa w sobie wiele sekretów oraz nowości, między innymi darmowy pakiet dla posiadaczy P C, darmowe V dolce i naprawdę jeszcze więcej, a to wszystko w dzisiejszym filmie. No i na samym początku tego filmu, moi drodzy, naprawdę byłoby mi miło, gdybyście zostawili łapkę w górę, bo ostatnio jest naprawdę słabo z zasięgami. Przy okazji również przypominam szybko o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej jest to właśnie hexo trzydzieści dwa, byłoby mi naprawdę miło, gdybyście go wpisali, a ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Także ostatnio przeglądając sobie TikToka, natrafiłem na naprawdę wiele filmów, które po prostu przedstawiają nam jakieś sekretne miejscówki w Fortnite. Na samym początku mamy tutaj miejscówkę, która znajduje się dokładnie na tej oto wyspie. Jest to nowa właśnie miejscówka dodana w ostatniej aktualizacji. Tam podobno znajduje się jakaś sekretna lokacja. No i ogólnie no to mamy tam również nowego N P C ta i naprawdę wiele ciekawych rzeczy, które za chwilę wam pokażę. Ale na samym początku taka naprawdę spoko informacja, a najdokładniej taka, że laboratorium bojowe powróciło. Nawet nie wiem kiedy, ale powróciło, gdyż ten tryb został po prostu na chwilę usunięty z Fortnite'a. Nie mam pojęcia dlaczego, ale Epic Games naprawdę to zrobiło i po prostu usunęło ten tryb na, no dosłownie, nie wiem, chwilę, ale po, po prostu naprawdę sporej interwencji graczy, no przywróciło ten tryb. Na szczęście, bo tutaj jest naprawdę po prostu łatwo pokazać wam wszystkie sekrety, łatwo jest sobie dolecieć, że tak powiem, na każdą praktycznie miejscówkę i no ogólnie jest to według mnie taki tryb, który no jest naprawdę spoko. Tym bardziej jest on trochę nostalgiczny, bo kiedyś to nazywał się on Plac Zabaw i no grało się tutaj one v one ze znajomymi. No pamiętam te czasy, było to coś naprawdę pięknego. My, moi drodzy, dolatujemy sobie właśnie na nową miejscówkę i jest ona bez nazwy. Tak jak tutaj już widzicie, mamy pierwszego N P C ta, pierwszego i w sumie ostatniego na tej miejscówce i ogólnie no to jest tutaj naprawdę spoko lucik. Przy okazji mamy tutaj właśnie również Golden Scara i co ciekawe, jeżeli go sobie podniesiemy, to właśnie ta oto pani, czyli Aurelia, zacznie nas nadzwyczajniej w świecie atakować. Ogólnie no to jeżeli sobie do niej wejdziemy, to mamy tutaj tylko trybut i to tak naprawdę tyle. No i moi drodzy, no to ogólnie to mamy tutaj według właśnie TikToka sekret, a najdokładniej sekretną lokację, która znajduje się właśnie pod tą całą miejscówką. I ogólnie nie wiem dokładnie, w którym to było miejscu, ale podobno właśnie gdzieś tutaj mamy jakąś sekretną po prostu lokację, która właśnie się tutaj gdzieś znajduje. Także sprawdźmy sobie, rozkopmy to wszystko. Przy okazji naprawdę spoko skrytkę, a najdokładniej jeżeli sobie rozkopiecie jedną podłogę, to możecie sobie dojść dokładnie tutaj i możecie sobie tutaj przekampić pół gry. I tutaj nie ma po prostu żadnej miejscówki sekretnej czy czegoś takiego. Ej, dosłownie możecie to sobie całe obejść i tutaj możecie się skampić. Ej, to jest przecież totalnie kozacki pomysł. Także przy okazji, no po prostu mamy tutaj coś takiego, że to jest fake. I, ale przy okazji pokazałem wam naprawdę spoko miejscówkę do kampienia, jeżeli chcielibyście sobie szybko nabić punkty na arenie czy coś takiego. A jeszcze teraz pokażę wam, co się stanie, jak sobie podniesiemy tego skara. No to to mniej więcej się stanie i...
A, okej. Także teraz przyszła pora na właśnie jakąś nowość, ponieważ sprawdziliśmy sobie sekrety, które okazały się kłamstwem. No i ta nowość to właśnie darmowy pakiet dla posiadaczy P C, a najdokładniej rubinowe cienie. Także nie jest to jeszcze potwierdzone w stu procentach, ale ostatnio likerzy odkryli, że w plikach gry skrywa się coś takiego jak darmowy pakiet dla posiadaczy właśnie P C. No i ogólnie no to mamy tutaj naprawdę kilka ciekawych wyzwanek, które są naprawdę proste, a za całość możecie zgarnąć sobie naprawdę spoko przedmioty. Także pierwsze wyzwanie brzmi: graj ze znajomymi i musimy zagrać pięć razy z jakimś znajomym i wtedy otrzymamy plecak. Następnie przetrwaj przeciwników i za to wyzwanie będziemy mogli otrzymać lotnię, następnie zadaj obrażenia przeciwnikom, za to będziemy mogli otrzymać kill-off, a za ukończenie tych trzech wyzwań będziemy mogli zdobyć właśnie darmowego skinka. Jak już mówiłem, nie jest to jeszcze potwierdzone i po prostu likerzy odkryli jak na razie tylko to. No i po prostu największym domysłem właśnie zdobycia tego pakietu będzie to coś takiego jak właśnie ekipa lojalnościowa. Nie jest to ekipa Fortnite, tylko ekipa lojalnościowa. Najprawdopodobniej będzie to polegało na tym, że po prostu im dłużej gracie w Fortnite'a, tym więcej ciekawych nagród będziecie mogli zdobywać. Czyli na przykład w tym przypadku załóżmy, że będziemy grali tydzień w Fortnite'a i będziemy mogli zdobyć właśnie na przykład ten oto pakiecik totalnie za darmo. No i jak już mówiłem, jest to tylko i wyłącznie dla posiadaczy P C, gdyż tak po prostu mówią likerzy, lecz możliwe, że Epic Games jeszcze się rozmyśli i po prostu da ten pakiet albo do sklepu, albo po prostu da on go właśnie dla posiadaczy wszystkich platform. Miejmy taką nadzieję. No i ogólnie no to właśnie jak już mówiłem, zdobycie tego pakietu nie jest jeszcze potwierdzone właśnie w jaki sposób będziemy mogli to zrobić. Także jak na razie jest to tylko taki przeciek, lecz miejmy nadzieję, że w następnych aktualizacjach rzeczywiście po prostu będziemy mogli takowy pakiecik po prostu na P C zgarnąć totalnie za darmo. Także kolejną naprawdę ciekawą nowością jest to tysiąc pięćset fałdolców najprawdopodobniej za darmo. A najdokładniej ostatnio w plikach gry pojawiła się taka wzmianka o odblokowaniu tysiąca pięciuset fałdolców za darmo. No i moi drodzy, no to jest naprawdę ciekawe, ponieważ została zaktualizowana ta wzmianka przy dodatku do Świętego Patryka. Co ciekawe, no to właśnie święto Świętego Patryka jest po prostu w marcu, a jest obecnie maj i to jest w sumie naprawdę ciekawe. Tym bardziej no to właśnie skiny z tamtego okresu powracają tylko i wyłącznie właśnie w to święto i nie ma po prostu opcji, że właśnie jakiś skin, który po prostu jest dodatkiem do Świętego Patryka, powróci sobie tak nagle do sklepu. Co ciekawe, no to najprawdopodobniej chodzi tutaj o albo zmianę jakiejś po prostu klasy rzadkości jakiegoś ubioru z po prostu tamtego okresu, albo o jakiś po prostu błąd Epic. Lub możliwe, że też szykują oni jakieś właśnie wyzwania na V dolce, ale oczywiście mogą być to wyzwania za jakiś pakiet czy coś takiego. No i nie, nie będą to najprawdopodobniej wyzwania na pakiet, który po prostu, o którym wam przed chwilą mówiłem, tylko po prostu jakiś płatny, gdyż nieraz mamy właśnie w sklepie do kupienia na przykład za czterdzieści złotych Jakiś pakiet, w którym po prostu mamy przy okazji jakiegoś skinka, kill-off i tak dalej oraz również wyzwania na V dolce. Także możliwe, że Epic Games szykuje po raz kolejny coś takiego, lecz naprawdę zastanawiające jest to, że akurat ta wzmianka pojawiła się koło dodatku do Świętego Patryka. Także jeżeli macie jakieś ciekawe teorie na ten temat, to koniecznie możecie napisać w komentarzu i nie wiadomo, czy po prostu posiadacze jakichś dodatków z właśnie Świętego Patryka po prostu dostaną te V dolce, czy po prostu Epic Games jakoś inaczej to rozwiąże. Możliwe, że to po prostu jakiś błąd, który ktoś wpisał do plików gry i tak naprawdę to miało być totalnie inaczej. Że moi drodzy, jeszcze przed tym jak przejdziemy sobie do ostatniego sekretu, to muszę wam powiedzieć coś naprawdę kozackiego. A najdokładniej Epic Games szykuje naprawdę gruby projekt i najprawdopodobniej będzie to albo jakiś zwiastun na nowy sezon, albo film lub serial. Ogólnie no to właśnie na TikToku pojawiło się takie nagranie, jak teraz widzicie na ekranie i tak jak tutaj widzicie, jest to naprawdę ciekawe. A najdokładniej postacie z realnego życia po prostu przechodzą do Fortnite'a i rzeczywiście byłoby to naprawdę, że tak powiem, proste w tworzeniu jakiegoś serialu czy filmu i moi drodzy, możliwe, że niedługo pojawi się o tym właśnie jakiś film, który po prostu będzie dłuższy i tam będzie jakieś więcej spekulacji i tak dalej. I swoją drogą, no to w komentarzu możecie również napisać, czy chcielibyście zobaczyć jakiś film lub serial właśnie związany z Fortnite'em, bo wydaje mi się, że byłoby naprawdę ciekawie i to rzeczywiście po prostu podbiłoby, że tak powiem, totalnie Fortnite'a do góry. A my przechodzimy sobie do ostatniego sekretu, a najdokładniej jest to po prostu zobaczenie to, co tak naprawdę znajduje się w środku tej kuli, a najdokładniej podobno znajduje się tam skin Fundament. Także moi drodzy, ogólnie jeżeli sobie staniemy dokładnie w tym oto miejscu i się tutaj przyjrzymy troszeczkę z boku, to ma tam być skin Fundament i tak jak widzicie, nie ma tam żadnego skina. Lecz co ciekawe, no to tutaj jeszcze będzie naprawdę wiele różnych rzeczy się działo na pewno z tą oto miejscówką. A i w ogóle no to, to jest też naprawdę ciekawe, a najdokładniej tak jak tutaj widzicie, normalnie widać, że tak powiem, mapę. Że zresztą, nie wiem, pokażę wam to na, o, na przykład łuku, bo na łuku to będzie lepiej widać. Tak jak widzicie, tam jest zwykła mapa. Przez to sobie w ogóle można strzelić? Chyba nie. Czekajcie, spróbuję. Chyba się nie da. Ale tak jak widzicie, mamy tam normalnie widoczność na mapę i teraz, gdy sobie podejdziemy z drugiej strony, to mamy tam widoczność na drugą stronę mapy. Tak jak rzeczywiście tego punktu by tutaj totalnie nie było, a on tak naprawdę się tutaj znajduje. Także moi drodzy, podsumowując dzisiejszy materiał, no to nie warto wierzyć TikTokowi. A najdokładniej, no jest naprawdę wiele różnych filmów, które przedstawiają nam wiele różnych rzeczy i tak jak tutaj widzieliście, no to po prostu nie ma, że tak powiem, nic. I niestety, ale w większości rzeczy, które dzisiaj sprawdziłem, To po prostu są sekretne lokacje i tak dalej, których nadzwyczajniej w świecie w Fortnite nie ma. Także moi drodzy, no to jak będą po prostu jakieś giga sekrety i tak dalej, i tak dalej, to nagram wam o tym film, a w dzisiejszym filmie mam nadzieję, że przedstawiłem wam spoko informacje na temat tych filmów, jakichś pakietów i tak dalej, także myślę, że to jest naprawdę spoko. No i co, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem Hexo, dzięki wam za obejrzenie i jeszcze przypominam o moim kodziku, a najdokładniej hexo trzydzieści dwa w sklepie z przedmiotami. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!